Cześć kochani, mam na imię Iga i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam z Wami wypróbować nowy produkt, który niedawno pojawił się na rynku i jest to podkład z marki Maybelline Superstay Activewear 30 Hours Foundation. Z tego, co się orientuję, to jest to nowe wydanie starego podkładu, który również nazywał się Superstay. Stary podkład obiecywał nam 24 godziny nienagannego wyglądu, a ten obiecuje nam aż 30, więc sprawdźmy, czy to prawda. Co nam marka Maybelline również obiecuje w tym podkładzie, to to, że będzie lekki jak powietrze, że będzie opierać się ścieraniu i przenoszeniu, że ma niezauważalny wygląd na skórze i również, że jest bez zawartości oleju. Ja swój podkład kupiłam w kolorze 03 True Ivory. Z tego, co się orientuję, to jest 19 różnych odcieni i ten to jest trzeci od najjaśniejszego. Oba jaśniejsze podkłady miały o wiele bardziej różowy podton, więc nie pasowały do mojego podtonu skóry. I mam nadzieję, że ten podkład nie będzie dla mnie za ciemny, aczkolwiek przekonamy się za chwilkę na skórze, ponieważ nie można było wypróbować go w sklepie. Tak jak widzicie, jest on jeszcze nieotwarty i będę z Wami po raz pierwszy go próbować tutaj przed kamerą. Więc przejdźmy do dzieła. Ma pompkę. Średnio zwartą konsystencję, taką między płynną a stałą. I powinien pasować do mojej karnacji. Jak zwykle będę używała do nakładania pierwsze pędzelka, a później gąbeczki. Chciałam jeszcze dodać, że na twarzy mam tylko nałożony krem z filtrem. Widzę, że ma dosyć dobre krycie i ładnie wyrównuje wszystkie zaczerwienienia. Tak wygląda jedna pompka podkładu nałożonego pędzelkiem. Jak mam być szczera, to nie wygląda on super równo po nałożeniu pędzelkiem, więc teraz przejdę do gąbeczki i zobaczymy, czy uda nam się to wszystko wyrównać. Odcień ten pasuje idealnie do mojego naturalnego koloru skóry, aczkolwiek po nałożeniu pierwszej pompki widzę, że tutaj po mojej lewej stronie wszedł mi ten podkład troszkę w pory. Nie wiem, czy widać. Widzę, że jeszcze przeświecają mi się troszeczkę tutaj zaczerwienienia na policzkach, więc dołożę jeszcze troszeczkę podkładu w te miejsca. Teraz już użyję tylko gąbeczki.
I po nałożeniu tej drugiej warstwy przy pomocy gąbeczki muszę stwierdzić, że to, co weszło w pory wcześniej, to się troszkę wyrównało i wygląda teraz lepiej. Nałożyłam ten podkład również pod oczy ze względu na to, że ja lubię sprawdzać, czy podkład nadaje się jako korektor. I w tym wypadku myślę, że tak, spójrzcie. Nie wszedł w zmarszczki pod oczami i wygląda w miarę równo i ładnie. I z czego jestem bardzo zadowolona, to to, że ten kolor pasuje w sumie idealnie do mojego naturalnego koloru skóry. Więc jeżeli macie bardzo jasną skórę z lekko żółtym podtonem, to ten odcień 03 True Ivory powinien pasować dla Was idealnie. Podkład bardzo szybko zaschnął i ma takie lekko pudrowe wykończenie, więc myślę, że nie będę nakładała na niego pudru. Zresztą ja mam suchą skórę, więc to by chyba pogorszyło sprawę. A w tej chwili wygląda nie najgorzej. Niestety nie mogę Wam powiedzieć, jak on się porównuje do starej wersji tego podkładu, ponieważ nigdy tamtego nie wypróbowałam, więc nie wiem. Aczkolwiek ten wygląda naprawdę ładnie, wydaje mi się. Teraz po wyrównaniu go gąbeczką wszystkie pory wyglądają w miarę ładnie, ma ładne krycie, niezupełnie pełne. Zostawił nam na skórze troszeczkę blasku, tak jak widzicie, aczkolwiek widać ten blask bardziej w mojej kamerze niż na żywo w świetle dziennym, ponieważ używam dzisiaj światła dziennego, abyśmy dokładnie widzieli, co się tutaj dzieje na twarzy. Zaraz po nałożeniu wygląda naprawdę nieźle i bardzo mi się podoba, aczkolwiek prawdziwy test jest jeszcze przed nami, ponieważ musimy sprawdzić, jak się ten podkład nosi przez cały dzień i czy dorósł do zapewnień Maybelline'a o jego długotrwałości. Teraz nałożę resztę makijażu i zaraz do Was wrócę. Ok, kochani, no i dokończyłam makijaż, dodałam tylko troszeczkę różu i bronzera na policzki, dodałam trochę cieni i maskary na oczy. Na skórze wszystko się pięknie rozprowadziło, czyli i bronzer, i róż do policzków bardzo ładnie stopił się ze skórą. Więc jestem pod wrażeniem tego podkładu jak na razie, ponieważ nie nałożyłam pudru, a wszystko się na nim pięknie rozprowadziło mimo wszystko. Również im dłużej on leży na twarzy, tym piękniej się mi stapia ze skórą i wygląda niesamowicie naturalnie, naprawdę. Oczywiście, jeżeli przyjrzymy się tak z bardzo, bardzo bliska, no to widać, że tam jakiś podkład na tej twarzy jest, ale wygląda bardzo ładnie mimo wszystko. U mnie jest w tej chwili godzina 10 rano, więc będę nosić ten podkład przez cały dzień do wieczora i zdam Wam relację z tego, jak się ten podkład na skórze zachowywał cały dzień. I mimo tego, że się nigdzie dzisiaj nie wybieram, to postaram się w domu przez jakieś pół godziny nosić maseczkę, żeby sprawdzić, co się dzieje pod maseczką. Czyli czy nam się przeniósł, czy nam się starł, czy to, co Maybelline mówi o tym podkładzie, to prawda i czy jest on naprawdę długotrwały i opiera się transferowi. Więc do zobaczenia dla mnie wieczorem, a dla Was już za moment w mojej łazience, gdzie zdam Wam sprawozdanie z tego, jak się sprawy mają. Hej kochani, i postanowiłam, że dorzucę tutaj takie krótkie uaktualnienie. Jest godzina 14 u mnie w tej chwili I mam ten podkład na twarzy od 4 godzin. Wygląda on dalej bardzo świeżo, bardzo ładnie, nic się nie stało z nim, zupełnie tak jak po nałożeniu, także ślicznie. Teraz chciałam go jeszcze bardziej przetestować, więc co mam w planie, to założyć świeżą, czystą maseczkę i sprawdzić, jak się ten podkład pod tą maseczką zachowa. Do zobaczenia dla mnie za pół godziny, a dla Was zaraz. No więc kochani, u mnie jest w tej chwili 15:30, więc miałam maseczkę na twarzy założoną przez półtorej godziny, czyli dłużej niż na początku zamierzałam, aczkolwiek stwierdziłam, że warto sprawdzić, jak się ten podkład sprawdza pod maseczką przez dłużej niż tylko pół godziny. No więc sprawdźmy, co się tam dzieje. Spójrzmy na maseczkę pierwsze. No wiecie co, moi kochani? Wydaje mi się, że ledwo, ledwo coś tam minimalnie się odbiło, ale naprawdę niewiele. Naprawdę niewiele. Nie wiem, czy widać na kamerze. Sprawdźmy teraz, co się dzieje na twarzy. No, na twarzy nie jest tak różowo, jak mi się zdawało, że będzie, bo na masce tam naprawdę nic nie zostało, ale zostały linie, widzicie? Ho. I to dosyć wyraźne linie. Podkład zszedł zupełnie z nosa. Nie wiem, co się stało z tym podkładem, bo go naprawdę nie ma na masce, co jest bardzo dziwne. Albo jest go minimalnie na tej masce, a <laughs> na twarzy zniknął, więc nie wiem, czy wyparował, czy jak. No ale wiecie co, po tym teście muszę chyba zakończyć już ten test na dzisiaj i nie będę chyba robić dodatkowego sprawdzenia, co się stało z podkładem wieczorem, no ponieważ wygląda tragicznie w tej chwili. Oczywiście tam, gdzie nie było maski, no to w miarę się utrzymał. Aczkolwiek tam, gdzie maseczka dotykała twarzy, a naprawdę z nikim nie rozmawiałam, po prostu pracowałam na komputerze przez cały czas, nie ruszałam buzią i tak dalej, żeby się tam coś mogło zetrzeć, a starło się naprawdę zupełnie. A nie wiem, czy widzieliśmy reklamę w telewizji, ale na reklamie pokazywana jest modelka, która ściąga maskę i tam pod tą maską nic nie ma i makijaż wygląda nienagannie pod maską. Oh, Trochę jestem zawiedziona, jak mam być szczera, ponieważ bardzo na początku mi się ten makijaż podobał i bardzo mi się podobał podkład po nałożeniu. I przez pierwsze 4 godziny, kiedy nie miałam maski na twarzy, wiecie co, no może bez tej maski on by się dłużej utrzymał, nie wiem. Skomentuję może później pod spodem, jeżeli wypróbuję ten podkład jeszcze raz, ale w tej chwili, tak jak widzimy, po półtorej godzinie noszenia, nie dość, że się zrobiła skóra trochę oleista i taka błyszcząca, tak jak tutaj widzicie, podkreślił ten podkład mi pory, a ja mam suchą skórę i naprawdę nie mam aż tak wielkich porów, no ale no cóż Wam mogę powiedzieć. Pierwsze 4 godziny wyglądał świetnie, bardzo mi się podobał jego kolor, który pasował mi idealnie do mojego naturalnego koloru skóry. A teraz no to niezbyt dobrze, nie? No nic, trudno. W takiej sytuacji muszę Wam tutaj powiedzieć, że nie będę chyba polecać tego podkładu, przynajmniej pod maseczkę. A jak się będzie nosił bez maseczki, no to sprawdzę jeszcze przez następnych może kilka dni i zostawię komentarz lub dodam Wam informację na ten temat w moim przyszłym filmiku, co się działo z tym podkładem bez maseczki założonej na twarz. No aczkolwiek jeżeli chcemy ten podkład nosić do sklepu, czy na ulicę, czy w ogóle wyjść z domu na dzisiejszą rzeczywistość, w dzisiejszych realiach, no to niestety widzicie sami, co się stało na twarzy. Nie muszę więcej dodawać, a nie ujmować. Ok, kochani, więc chyba na tym zakończę ten filmik. Dziękuję Wam uprzejmie za te kilka minut spędzone w moim towarzystwie. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście, a macie na to ochotę, to bardzo serdecznie zapraszam i będzie mi ogromnie miło, jeżeli to zrobicie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia za tydzień. Kocham Was bardzo. Pa!